Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz, powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg, oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże. Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Chmury są Twoim rydwanem, Przechadzasz się na skrzydłach wiatru. Wichry używasz za swych posłów, sługami Twoimi ogień i płomienie.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Oto jest morze ogromne i szerokie, a w nim żyjątek bez liku, zwierząt wielkich i małych.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Wszystko to czeka na Ciebie, byś dał im pokarm we właściwym czasie. Gdy im dajesz, zbierają, gdy otwierasz swą rękę, sycą się Twym dobrem.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi.
Chwal i błogosław, duszo moja Pana.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków.
Gdy ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego, Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jan powiedział, idzie mocniejszy ode mnie. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy lud oczekiwał z napięciem, wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem. On tak przemówił do wszystkich: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, usłyszeliśmy co dopiero słowa Twojego Ojca, które są i dzisiaj wypowiadane nad Tobą. Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. A my pytamy, no pięknie, a w czym ta miłość Twojego Ojca do Ciebie się przejawiała? I patrzymy na krzyż i to ma być miłość. Twój Ojciec zgodził się na takie upodlenie, a Ty przyjąłeś. Nie musiałeś przyjąć, bo powiedziałeś w Ogrójcu nie moja, ale Twoja wola, Ojcze, niech się stanie. A dzisiaj te słowa przyjmujemy w kontekście naszego Chrztu Świętego, poprzez który staliśmy się dziećmi Bożymi, Twoimi braćmi. Tak, i te słowa do nas też Bóg Ojciec kieruje. Boże Ojcze, Twoje to są słowa do każdego z nas. Ty jesteś moim synem umiłowanym, córką umiłowanym. No i czym to się ma przejawiać? Panie Jezu, czym to się przejawiało? Ano w tym, że byłeś zdolny to wszystko robić, co robiłeś. Tak. I nie byłeś tym sam, bo i Duch Święty. I my też staliśmy się takimi umiłowanymi, a ta miłość przejawiać się ma w tym, że będziemy czynili rzeczy po ludzku wręcz niemożliwe, tak jak Ty, Panie Jezu. No i właśnie, co to mamy robić? Oczywiście już teraz dodajemy, żebyśmy o tym stale pamiętali, że śmierć na krzyżu to było odrodzenie Kościoła i ta śmierć przyniosła życie wieczne tym, którzy w Ciebie uwierzą. I o tym trzeba pamiętać, rozważając to, co dalej nam Pan Jezus chce dzisiaj powiedzieć. To, co nas uderza, to fakt, że Ty przyjąłeś chrzest Janowy, stanąłeś wśród grzeszników, nie mając żadnego grzechu. Po co? Po co?
I tutaj wielkość Twoja, Panie Jezu. Na siebie wziąłeś grzechy tychże ludzi. Tak. Normalnie jest odwrotnie, że my próbujemy swoje grzechy na innych zrzucać, tak? Siebie pokazać jak w najpiękniejszym świetle, to inni. A Ty, Panie Jezu, wziąłeś karę na siebie. No i by teraz to przełożyć na życie rodzinne, któż chce tej kary? Żona za męża, mąż za żonę, dzieci za rodziców. Panie Jezu, to jest trudne, ale trzeba od razu dodać, no właśnie, ale możliwe. Stanąłeś, Panie Jezu, wśród grzeszników po to, żeby grzesznika uświęcić. Tak. Po to, żeby grzesznika uświęcić. A mnie się w tej chwili przypomina nasze wstąpienie do Unii Europejskiej. To Jan Paweł II, teraz już święty, bardzo pragnął tego, żeby Polska przystąpiła do Unii Europejskiej. A teraz powiem, no i co z tego mamy? I co z tego mamy? Ale tutaj dlaczego mieliśmy przystąpić? Żeby uświęciła Europę. Taki był cel. A co jest? Czy uświęcamy Europę? Czy ta Europa na nas nie wpływa bardziej, aniżeli my na nią? Oczywiście pamiętamy o tym, że Europa to zawsze. My też byliśmy, tylko tak się utarło, prawda, że jest Polska i jest Europa. Ale oczywiście my zawsze byliśmy w Europie i mamy w tej Europie być po to, żeby Europę uświęcać. No i teraz pytamy, w jaki sposób ją uświęcić. A jak to przełożyć na życie rodzinne? No trafiamy do różnych rodzin, wcale nie najlepszych. Jak jest? Czy uświęcamy tę rodzinę? Się pytamy, dlaczego za takiego drania wyszłaś za mąż, wyszłam za mąż, za taką żonę, która nie jest święta, a po to, byś ją uświęcił, a nie po to, żebyś się stał do niej, do niego podobny w grzechach. I to dotyczy naszego życia codziennego. Mamy wchodzić, mamy być w tych środowiskach, w których wypada nam żyć, aby je uświęcić. Tak, jakże pięknie słyszeliśmy, głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie. Tak, wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszego Boga. To my mamy przygotowywać drogi, Panie Jezu, Twoje drogi w naszych rodzinach, żebyś przez nas do nich wszedł.
Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny, tak, żeby jeśli wszedł do naszych rodzin, to my mamy wejść na wysoką górę. Patrzymy na krzyż i na ołtarz, który jest Golgotą, na której Ty, Panie Jezu, oddałeś i oddajesz swoje życie. Tak nie będzie możliwe wprowadzanie Ciebie do naszych rodzin przez nas, jeśli my tutaj nie będziemy do Ciebie przychodzić. No i po to jesteśmy tutaj, Panie Jezu, a Ty nam dajesz zadania, trudne zadania. Bardzo trudne zadania. Mamy Ciebie głosić, czy to światu się podoba, czy nie podoba. Tak, aż się boję mówić o tym, bo znowu powiedzą, wciąż to samo o tym ksiądz mówi. Nic nowego. Nic nowego. Nic nowego. A trzeba to stale powtarzać. Diabeł jest odważny w głoszeniu swoich poglądów. Wymyślił pandemię, szczepionkę. Jakże mu się to udało? Codzienne dzienniki mówią o tym, a on się cieszy. A Ty, Panie Jezu, chcesz, byśmy mówili o Tobie? Tak, o poszanowaniu życia. My też w Kościele, zdaje się, więcej mówimy ostatnio o szczepionkach, maskach, aniżeli o tym, żeby zaprzestać zabijania dzieci. To samo ja mówię, a Ty, Panie Jezu, nam to samo przypominasz, bo my wciąż to samo niestety robimy. Obłudnie. Te rządy, które zabijają, zgadzają się na zabijanie dzieci, więcej mówią o maskach, szczepieniu, a przecież zadaniem, a są to też chrześcijańskie rządy, jest pilnować porządku Bożego, żeby przykazania były przestrzegane, wierność małżeńska dochowywana. I oczywiście wszystkie przykazania, począwszy od tych pierwszych, które dotyczą oddawania chwały Bogu samemu, czemu to służy liturgia, udział w liturgii, żeby był godny to udział i odważny, mimo trudności. Tak, ktoś powie, no widzicie, zachęca do czego? Żeby nie przestrzegać? Nie, by nie przestrzegać zasad, limitu. Nie wolno Dostosowywać się do tego. To Panie Jezu, Ty mówisz, bo ja jestem Bogiem, nie bójcie się do mnie przychodzić. I tak oto głosząc Ewangelię, musimy dzisiaj się narażać na to, że łamiemy prawo, za które są mandaty. Tak. Jesteście odważni, bo tutaj przyszliście i godnie wyglądacie. Panie Jezu, Panie Jezu, Panie Jezu. I teraz trzeba powiedzieć, co słyszeliśmy. To wszystko czynimy, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. I to nadejdzie, czego świat nie lubi słuchać. A to może być już wkrótce. Nie mówię, że to będzie dzisiaj czy jutro, ale to nadejdzie i to trzeba też tym przypominać, tym ludzkim władcom. Tyle było różnych władców na ziemi przez tyle wieków, bardzo głośnych, którym się wydawało, świat do nich należy. No i co? I gdzie oni są? A tak trzeba taką pokusę, zawsze będę miał władzę, mnie słuchajcie! Taki człowiek głupi potrafi być, a ty skromnie mówisz, mieliście władzę nade mną, zabiliście mnie, a kto żyje? Czy ci, którzy mnie zabijali? Nie. Ja żyję. Ja żyję. Ci wszyscy, którzy mnie mordują, próbują zamordować? Właśnie. Nie życzymy im niczego złego, bo póki jeszcze żyją, to mają szansę nawracania się. Dlatego nie przepowiadamy im złej przyszłości, ale chcemy dać im nadzieję. Nadzieję. Przez nasz przykład wiary, którą wyznajemy. Modlę się za wszystkich ochrzczonych, aby pamiętali o zobowiązaniach wynikających z tego sakramentu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za papieża, biskupów, kapłanów, o światłość Ducha Świętego dla nich. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziców. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby Duch Święty każdego dnia napełniał nas swoimi łaskami. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłego Ignacego o pokój duszy. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, za nasze rodziny, za wszystkich naszych rodaków, abyśmy wpatrzeni w Maryję uczynili Boga centrum naszego życia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące o radość nieba dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich tych ochrzczonych, którzy żyją jakby poganie, aby się nawrócili. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas o siłę w przestrzeganiu przykazań Bożych i za Ignasia o godne przygotowanie do Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Módlmy się o odrodzenie wartości chrześcijańskiej, zwycięstwo Bożej Prawdy w Polsce, w Europie i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych rodziców chrzestnych, tych żyjących i zmarłych. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych duszy czysto cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby każde ludzkie życie było chronione i szanowane od poczęcia do naturalnej śmierci. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zdrowie naszych rodzin, módlmy się o zdrowie dla Svena i Marka, módlmy się też o zdrowie dla tych wszystkich, którzy przyjęli ten biologiczny preparat. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.